Witam w czytaniu na miesiąc grudzień dla bliźniąt. Zobaczymy, co tu dla bliźniaków. Jakiś odpoczynek, spowolnienie. Jakiś odpoczynek tu dla bliźniaków się szykuje. Jakaś nowa szansa pojawiła się u bliźniąt w przeszłości i teraz dopracowują jakieś szczegóły tej sprawy. Zmiana losu w ogóle nadchodzi do bliźniąt. W głowie mają jakiś osąd. Wszystkie sprawy, które się toczą w tej chwili, to będą tak z pozycji rozumu osądzać. Trochę będą też się tak obawiać jakichś oszustw, jakichś kłamstw, bo w połowie miesiąca wszystko będzie się dobrze układać. Nawet jest szansa tutaj na jakieś romanse dla bliźniąt. Dużo ognistej energii, dużo zabawy, dużo jakichś miłych spotkań. Ale bliźnięta cały miesiąc w pozycji rozumu będą dochodzić do wszystkich spraw, podchodzić. Wszystko będą oceniać tak surowo dosyć. Uważajcie, bo z zewnątrz tutaj na Was jakiś diabełek może czekać, czyli jakieś uzależnienia, jakieś pokusy fizyczne. No i tak ogólnie będą się martwić, ale tu już z końcem miesiąca, koniec grudnia, nowy początek dla bliźniąt się zapowiada. Już tutaj głupiec, czyli coś nowego przyjdzie do bliźniąt już pod koniec miesiąca. Więc taki miesiąc może zacząć się, może być pracowity to miesiąc jeszcze bardzo, ale ta zmiana losu tutaj nadchodzi i to tak dość szybko, a bliźnięta ruszą w nowe z taką dziecięcą radością i z takim... Nie będą się zastanawiać, co dalej, tylko po prostu ruszą. Nie będą myśleć, co to będzie dalej, tylko po prostu wezmą ten swój tobołek i ruszą w nowe. Bez zastanawiania się, dobra. W finansach jeszcze bliźnięta. W grudniu, jak finanse u bliźniąt.
W finansach uważajcie na oszustwa, uważajcie na takie osoby, które są nieszczere, które mogą Was tam w coś wkręcić. Tutaj trzeba uważać. Nie dać się pokusom. Nie grajcie w żadne gry, bo to jest niewskazane, żaden hazard, ani uzależnienia jakieś takie. Ostrożnie do spraw finansowych podchodźcie, nie dajcie się nabrać na jakieś reklamy, na jakieś, że coś jest super, bo to niekoniecznie takie będzie, jak ktoś Wam to będzie przedstawiać. Nie wszystko złoto, co się świeci. I jeszcze rada, przesłanie. Twoje jedyne ograniczenie to Twój umysł. Bliźniaku, taka rada, przesłanie dla Ciebie. Dziękuję i do zobaczenia.